Wyremontowaliśmy pomieszczenia biurowe, udało się zamontować wiatę grillową, urządzenia dla dzieci i młodzieży i co roku staramy się coraz więcej tutaj elementów dokładać, tak aby mieszkańcy, krótko mówiąc, mieli co robić na tym obiekcie i spędzać czas nie tylko w weekendy, ale również w tygodniu.
Krótko przed sezonem pojawiły się budki gastronomiczne, dzięki którym nad akwenem będzie mogła być prowadzona sprzedaż nie tylko zimnych napojów, ale na przykład ciepłych dań z grilla. Jeszcze w czerwcu bieżącego roku zostanie podpisana umowa z Urzędem Marszałkowskim Województwa Wielkopolskiego na dofinansowanie kolejnej atrakcji, która ma się pojawić w tym miejscu. Będzie to Street Workout Park, czyli rodzaj siłowni dla młodzieży. Koszt tej inwestycji to 50 tysięcy złotych. Większość tej kwoty pokryje dotacja uzyskana za pośrednictwem lokalnej grupy działania Kraina Złotowska. W przyszłym roku być może nieopodal zbiornika wodnego pojawi się kolejna atrakcja mająca przyciągnąć mieszkańców Lipki i nie tylko – chata krajeńska. Ta z wyposażeniem może kosztować pomiędzy 100 a 150 tysięcy złotych, z czego 85% może pochodzić z dotacji.